Godzina 7 rano, właśnie skończyłem pracę w hotelu. Miałem nockę, także teraz się zbieram. O, tak się robi z rana. Cyk. Sporty. A więc tak, plan jest bardzo prosty. Jestem teraz w Haarlem, jadę do Eindhoven, stamtąd lecę samolotem do Katowic, gdzie odbiera mnie mój tata.
Ha?
Tak. Śpimy w Bytomiu, w moim rodzinnym domu. Następnego dnia jedziemy do Zakopanego. Jedziemy najpierw do Bytomia, po Miyagiego. Chyba potrzebuję kawy. Myślałem, że się spóźnię. Podupiłem drogę. O. Z Polski? Nie? Ej.
No, I'm not going to fly.
Cześć. Pa, pa. Skumaj, że w tamtym roku w majówkę można było się w Zakopanem opalać, a w tym roku jest zagrożenie lawinowe. <laughs> No i weź tu coś zaplanuj. Ale myślę, że będzie spoko. Czego miasta? Do widzenia, miłego dnia. Takie rzeczy na lotnisku w Katowicach. Witamy w Bytomiu. A to jest Miyagi. Większość rzeczy mamy. Plecak, kask. Pokaż, czy ci kask pasuje. Jest stylowo.
Na pewno nie.
<laughs> Haha, pa jakiego mam lacia. Dobra, jest 21, jesteśmy już spakowani. Wstajemy koło 5, 6. No i co? Herba, prysznic, jedziemy spać.
Jest gangster. Tak sobie myślę, czy spotkamy jakiegoś zwierzaczka. Chyba coś spotkamy. Łosia? Nie łosia. Nie ma chyba <laughs> łosiów w Polsce, co?
Jelenia możesz spotkać.
Jelenia.
Jeleniowate.
Czyli w Polsce nie ma łosia?
Co?
Co?
W jeziorach.
W Bytomiu.
No, łosie. Pod sklepem, a nie.
<laughs>
Osiedlowe. <laughs> Mam takiego powera w nogach.
Tak?
Tak.
Nosicie?
Tak.
No to chodź, no to pokaż.
Muszę dzisiaj dotknąć śniegu.
Dobra. Tak? Tak. Tata nauczył mnie w życiu wielu lekcji, a ten wyjazd przypomniał mi 3 z nich. Zasada numer 1. Nic co piękne nie przychodzi w życiu łatwo. Każdy chce natychmiastowych efektów i tutaj cię zaskoczę, bo jeżeli chcesz osiągnąć coś wyjątkowego, to musisz włożyć w to dużo czasu, wysiłku i determinacji. Jest tam w oddali. A generalnie tu jakby <laughs> zjechał, to ląduje tam w karczmie pod górką. Cześć. Ty, ona coś tam żere, co? Ty, patrzcie, co tam. Skumaj, co tam tutaj se żyje, o. Pa, jak ona tam wlazła w ogóle. Ta. Fajna, no. Zasada numer 2. Nigdy się nie poddawaj.
Mamy zamiar wejść dzisiaj na Giewont od strony Kuźnic, potem przejść sobie ładnie na Kasprowy Wierch i stamtąd zejść. Ambitny plan na dzisiaj. Zobaczymy, czy nam pogoda pozwoli. Miyagi, powiedz żart.
Trzeba cisnąć.
Miyagi nie przyjdzie do góry, to góra przyjdzie do Miyagiego. No?
Albo nagrywasz.
No nagrywam.
Bo tam będą ścinkę na
Co, będziesz z niego strzelał, czy? <laughs>
Ładny mam kubeczek.
No pokaż lepiej termos.
Na maksa. Na maksa.
Termos na...
Kubeczek.
Adasia, po co ty tam idziesz? Jest już krzyżyk widać. Tu już są łańcuchy. Takie wariaty. O, żeby łatwiej było wchodzić do góry. Mamy też takiego pana. O, i takie szczewiki. No, weszliśmy na górkę. Niektórzy są fajnie pierdolnięci, w ogóle nieprzygotowani. Ja tam nie mówię, że my jesteśmy alpinistami, ale kurwa wchodzić w najeczkach i krótkich, krótkich skarpetkach, spodniach do połowy łydki. Trzeba mieć fajne kubki. <laughs> Zasada numer 3. Nie narzekaj. Wszystkie problemy, które spotykamy w życiu, są po to, żebyśmy mogli stać się najlepszą wersją siebie. To jak z siłownią, kiedy dźwigasz ciężary po to, żeby być silniejszym.
Drogi śledzie, bo jadę, znaczy idę.
Dzień trzeci. Dzień pod tytułem nie ma <laughs> lekko. No, ale co, jak już się idzie, to jest lepiej, nie?
Tak, byle nie siadać.
Byle nie siadać. I to jest właśnie, taka pogoda jest, kiedy w prognozie mówią, że od rana ma lać. No niestety, kontuzja nie pozwala iść dalej. Dreptam z powrotem. Po lekku, 8 km przede mną. Trzeba grać takimi kartami, jakie się ma. Tak, majówka 2019. Dzień ostatni. Wchodzimy na ciemniak. Taka pogoda dzisiaj na ciemniaku. Warunki takie o, ale jest fajnie. Także tu Sułowscy team, ciemniak. Słychać, nie?
Dzisiaj extreme.
Extreme. No już wyszliśmy z tego zimowego piekiełka. Przez chwilę tak zaczęło wiać bardzo mocno. Spadła temperatura. W 5 minut byliśmy przemarznięci. Schowaliśmy się na chwilkę za taką skałką, gdzie nie wiało. Wypiliśmy gorącej kawy. Zjedliśmy Twixa. No i teraz zeszliśmy niżej, także już nie ma takiej hardkorowej pogody. Pada cały czas śnieg. No, są zajebiste widoki. Patrzcie, jakie choinki fajne. Fajnie, ciekawe doświadczenie. U góry prawie nic nie było widać. Teraz lecimy na jakąś ciepłą herbatę. Tam o. Ścieżką w dół. A puenta jest taka, że w życiu najważniejsze są relacje z ludźmi. Z rodziną, z kobietą, z przyjaciółmi. Bo niezależnie od tego, ile zarabiasz i co osiągnąłeś, to jeżeli na koniec dnia nie masz tego z kim dzielić, to najzwyczajniej nie jesteś szczęśliwy. Dbaj o bliskich, dawaj z siebie wszystko i nie oczekuj nic w zamian.